Siemandero, siemandero wszystkim tu na z tej strony. Witam z czwartego dnia na kwarantannie. Lecimy sobie dzisiaj zrobić do Den Bosch, do G G D test, bo potrzebuję to do roboty. Potrzebuję to do roboty jako podkładkę. Nie wiem, przez y, cztery dni robiłem cztery razy domowy test. Jak na razie wszystko jest e, ujemne. Współlokatorka trafiona. Okazało się dzisiaj jeszcze, że chudy jest trafiony. Chudy też dzisiaj na trzynastą dwadzieścia ma. Ja mam na trzynastą czterdzieści z hakiem. No i jedziemy się testować, jedziemy się testować, zobaczymy, co jest pięć. Tak czy siak muszę to zrobić do firmy, żeby mieć podkładkę, żeby nie było, że tu na ściemnia. Także zadzieram kiecę, wsiadam do Astry i lecę. No i ciśniemy sobie, ciśniemy, mamy jeszcze szesnaście kilometrów. E, okazało się, że chudy, chudy do mnie dzwonił, też trafiony. Też trafiony, mówi, słabo się coś tak <clears throat> czuł, takie grypowate objawy, ból głowy, coś tam oczy go piekły. I zrobił sobie domowy dzisiaj z samego rana i wyszło, że szczelony. To też właśnie był dzisiaj w Den Bosch na trzynastą dwadzieścia bodajże. I mówię, ja kurde jadę też zrobić, bo muszę mieć podkładkę do pracy, bo taki domowy to raczej nie jest za bardzo wiarygodny. Także <laughs> oczywiście cholera wie, jak tam z wiarygodnością tych, tych testów w G G D, co tutaj robią, ale no one są honorowane, także takie coś muszę mieć do praca, żeby nie było, że tu na bumelę wali jakąś, wiecie, co jest pięć. Także Tunuś zapierdziela. No, a moja współlokatorka jeszcze nie dostała, robiła w czwartek e, i do dzisiaj jeszcze nie dostała wyniku. Nie wiem, czy to dzisiaj przyjdzie, czy oni tam wysyłają w sobotę, jak nie, to dopiero w poniedziałek. No ale mówię, no mi już czwarty dzień leci, a napisali pięć dni i test, także zapierdzielam robić test. Taka sytuacja, hemoglobina i kabina. Chudy mówi, że miał objawy właśnie takie jak ból głowy i dreszcze go teraz przechodzą. Zimno, ciepło, zimno, dreszcze. Moja współlokatorka to samo przy kaszleniu, łeb napierdziela, e, ból mięśni i, i dreszcze w nogach. Poza tym nic. Mi w ogóle nic nie ma. Cztery dni, cztery testy domowe, wszystko ujemne, ale mówię, trzeba to zrobić formalnie, żeby to miało ręce i nogi. Także nie wiem, mnie nic nie rusza, bądź razie. Nigdy gryp nie miałem. dwadzieścia lat temu anginę ropną, jakby mały. Także więcej jak dwadzieścia, dwadzieścia pięć. A tak to nigdy nie chorowałem. Jak mnie robnie, to robię raz za dobrze, wiecie co jest pięć, nie? <laughs> Dobra, ciśniemy na Den Bosch. I mamy na wprost punkt G G D. Pobór. Pobór materiału do badania. Taka sytuacja, hemoglobina i kabina. Patyka do gardła, później do nosa, dobrze nie do dupy. Kiedyś to się robiło, że się wjeżdżało. Ee, z samochodu robili test, otwierałeś szybę w namiocie i tak to działało. A teraz widzę, że kurczę, e, trzeba furę zostawić na parkingu. Jesteśmy na parkingu i musimy się udać tam. Także dzisiaj nie z samochodu, dobra. Czyli nie biorę kamery z sobą. Dobra. Idę cisnąć, robić potężny test. Yo. No i po potestowane, potestowane. Wjechaliśmy sobie na autostradę, ciśniemy z powrotem w kierunku domu. Mamy jakieś dwadzieścia trzy kilometry. Ale powiem wam, tyle ludzi to nie widziałem nawet w Black Friday, jak jest promocja w MediaMarkt. Także <laughs> kolejka, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć okienek do poboru, a kolejka jak do spowiedzi, naprawdę. A jak do Komunii Świętej, o! Jak do Komunii Świętej taka kolejka, żeby przyjąć. Także kurde, nie wiem co to się dzieje, ale, ale masakra w tym punkcie pobrań. Pytałem się babki już po pobraniu, mówię, że mam jedno pytanie. Moja współlokatorka miała przeprowadzony test na koronę w czwartek i do dnia dzisiejszego nie ma żadnego wyniku. I co teraz? No ona mówi, że o, no to, to niedobrze, bo jeżeli go nie dostanie, to będzie musiała powtarzać test jeszcze raz. Taka sytuacja, hemoglobina i kabina. A ja kurde też potrzebuję od niej test do roboty, wiecie co, żeby wysłać. Eee, po prostu, żeby firma wiedziała, co jest pięć, że ja nie palfrana, nie? No. To mnie troszkę niepokoi, ale wyeane jajca. Potestowani, potestowani. Czekamy sobie na rezultat. A sobie wymyśliłem, że mam teraz trochę czasu, to w końcu sobie ogarnę ten pierdzielnik tutaj. Bo tutaj jest syf, kiła i mogiła. Miejsca w kontenerze mi braknie, żeby to wszystko <laughs> wywalić, także dobra, ja się biorę za robotę. Biorę się za robotę, wystawiam motocykle i biorę się za porządki w kanciapie. Sprzęty już mamy wyciągnięte, stoją ładnie pod choinką, Giksik i M T. A ja się zabieram powoli do robienia porządków. Puchy do wywalenia, wszystko co jest puste, pozbyć się tego badziewia. Tego nie, tego nie, dlatego że nikt nie powiedział, że na kwarantannie nie można pić piwa.
Taka sytuacja, hemoglobina i palma w oddali. <laughs> Tutaj de facto jest teraz wszystko i nic. Wszystko i nic. Także jest wyzwanie. Jest wyzwanie jakieś z Dawelta, ładowarki, szlifierki, inne nananany, pokrowce na motocykl, stare żarcie, papryki, tysiąc niepotrzebnych rzeczy, także będzie co robić. Będzie co robić. Dywanik do wywalenia, bo już jest zajechany ze smaru i tak dalej, ale tu mam rezerwowy jakiś taki dywan i ten dywan sobie jak ładnie potem pyknę podłogę, to położę sobie dywanik. A i tak mi chodzi po głowie, żeby zamówić sobie taki fajny dywan yy, z neta, żeby był motocyklowy. Dobra, biorę się, biorę się za potężne porządki. Tu nama czasu, <laughs> a czasu. Taka sytuacja, hemoglobina i kabina. I dwa motocykle bzdryk. Jeden córy. Ciekawe, kiedy jej to oddam. Jak na razie ja tym latam. M T sto dwadzieścia pięć i Gixxer siedem pięć zero sto pięćdziesiąt koni. Pstryk, pstryk, pstryk. Bieremy się za robotę. Bęk. Dobra, lepiej nie będzie. Co się dało zrobić, to się zrobiło. Także wprowadzamy sprzęty. Taka sytuacja, hemoglobina. Do budy, skurwisyny. Także lepiej nie będzie, lepiej nie będzie, ale zawsze lepiej, zawsze lepiej. Tutaj niunia, tutaj M T E K. Troszeczkę jako tako to poukładałem. Chemia na swoim miejscu. Graty do remontów u góry. Jakieś tam maszynki, pistolety na klej i tak dalej, i tak dalej. Mikołaj na swoim miejscu. Dawaj mnie to. To jest moje. To jest moje. Także taka sytuacja. Nie ma tego złego, co na dobre nie wyjdzie. Przynajmniej sobie porządek zrobiłem. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, teraz to ja mogę sobie spokojnie, z czystym sumieniem szczelić browara na kwarantannie.